Siemanko, z tej strony Natan, dzisiaj będę nagrywać Roblox Rivals. I pierwsze, co ja powiem, to przepraszam, że nie wstawiałem. Dzisiaj wstawię trzy filmy, bo ja zrobiłem na zapas tak naprawdę. Czekaj, ja tą babę wyłączę, żeby mi tutaj mi się nie rozładowywała. No i jak ja lubię ten pistolet, nie? To jest normalny pistolet, tylko że Ksawer mi kilka skrzynek kupił. Dlatego mam taką rękę. Mam taką broń. Zmieniłem <laughs> ją na nerfa. Żeby nerfiło. O! W końcu mi się świat zmienił. Ja nie wiem czemu, ale kiedy jest ten inny świat, to ja chyba nawet więcej trafiam, albo i nawet więcej obrażeń robię. Albo to jest taka niby taka jakby termowizja. Bo to mi trochę podświetla bardziej graczy. Że są bardziej widoczni. No to jest denerwujące, że muszę tak. Tak muszę bez przerwy. Klikać, klikać i klikać. A normalnym pistolecie to nie trzeba chyba klikać. Ło! Czekaj. Nie, nie da się. Nie da się zrobić. E? Nie, widzieliście to, że ja nie zrobiłem wystarczająco obrażeń? Czy mam coś nowego? Nie, nie mogę. Mission Impossible. Będzie w końcu jakaś nowa broń. Ile on tego ma? Ja robię to. Widzowie, proszę, proszę, żeby to się udało, bo ja miałem raz taka, ale mam nadzieję, że wygram, bo 2 kontra 1. Nie wiem, jak to pójdzie. Gdzie jest latarka? Papa, normalnie mam latarkę. Taką lekką. Normalnie mi podświetla drogę.
O nie! O nie! Nie gadaj, że bambiki mnie porobią. Jeden. Jest! Uuu! Mam 8 kryształów. No to ja gram tylko 2 kontra 2, nie? Ale znaczy 1 kontra 2. Mam nadzieję, że w następnej rundzie będzie znowu tak. U, nie trafił. Jego błąd. Jego strata. O nie. Dobra, jeden zabity. Nie, on ma pięści. Ej, coś... Ej. Jednego z nich znam. Tego Marcelka. Ja dzisiaj, kiedy grałem, to miałem jednego Polaka. I on się tak samo nazywa, tylko że on nie miał skina bacona. Ła. Zginąłem! A, mieli szczęście, ale teraz nie ma. Kurde, ale dziwną minę zrobiłem. Pyk. Ja mam dwóch. Ej, widzowie, zrobię jeden challenge. Czy przetrwam bez dostanięcia obrażeń? Challenge rozpoczęty. Bum, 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 bum. Nie, nie gadaj, że jestem takim Sigmą. Nie gadaj, że jestem Sigmą. Kiedy to zrobię, to jestem Sigma, Sigma. Sigma boy.
O kurde, źle ustawiłem kamerkę. I na razie mam pełny. O, zostałem. Pyk. Czy teraz mi się to uda? Ło! Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. A nie wiem czemu, ale w poprzedniej rundzie nikt mnie nie trafił, a straciłem trochę HP. Widzowie. Jest! Udało mi się! Widzowie! Widzicie, nie ma cooldownu apteczki. A tam musiałem użyć, bo nie wiem czemu, ale dostałem obrażenia, nie, a byłem tam, nie? A nikogo u mnie nie było, nawet pożaru. No, flary, co ja gadam. Fajnie ta broń wygląda, kiedy się spatrzy. Ciekawe, kiedy dodadzą widoczne naboje. Ja bym... O kurde. Nie wiem czemu, ale tu używam, ale lubię po prostu. Chcę mieć złoto. Już 5 godzin i 51 minut gram z tą bronią, a tą? O, mam coś na ten kosa. Git, widzowie. W końcu go znajdę. Tu jest pierwszy. A ja widziałem go. Chyba. Oła. No pa, kolejne 8 kryształów. Co to jest? Jeju. Open that. Cyk. Cyk. Dawid! Proszę się nie bać, ja nie jestem... Ja jestem bambikiem. Jest, o, jest jakiś Polak. Ale pewnie już go nie ma. Bo widzowie, kiedy gracie na przykład tą grę, to bardzo często po prostu się gracze pojawiają Polacy, którzy po prostu nie umieją przegrywać i komentują, że jesteś hakerem i tak dalej.
A kiedy cię zabijają, to mówią, że albo hejtują, albo no, albo wyzywają i co. Bo ja dzisiaj grałem z moi wrodzy byli sami Polacy i oni by sobie mówili, że ja cheatuję, a tamten drugi mówi, a może ma tą broń ulepszoną, czyli tą. Jezu, wiesz co? Szukam gracz. Ja też powrócę do tej farmy. Ja zrobiłem bardzo długą przerwę. O nie, no, wyszuki, o. 10, 9. Co my odliczamy do roku 2028? Zaczekaj, za 3 lata. No! O! Teleportacja, proszę czekać. Uuu. Jestem Ohio. Kinder Cola. Tylko dla dzieci cola. Bardzo pyszna. Tylko dla dzieci. 5, 4, 3, 2, 1. O, no to dawaj Backrooms. Ale oni lagi mają. Mój koleżka ma lagi. Kurde, nie umiem tego Grincha robić z memów. No wiedziałem, że oni tu będą. Oni co każdą rundę robią. Zawsze kiedy gracie z baconami, to zawsze oczekujcie, że oni stąd przyjdą. Albo stąd, albo stąd. Bo zawsze tak jest, widzowie. Ja nie kłamię. Tymczasem w ogóle się nie ruszają. Uwierzcie mi, zawsze stąd przychodzą albo stąd, nie? Hello. Myślałem, że on mi już kradnie killa. Ja nie wiem, jak mógł go nie zabić. Ile mam już killi? 4 oczywiście, bo mamy 5 winów. A teraz będzie 6. 6 dawaj. 6 killi. 5. A, tamten wyszedł, no to 5. I powoli będzie 6, 7, 8. A nie, będzie max.
A on wycofuje, bo go laguje. Bo kiedy nie ma broni, kiedy nie ma się broni w rączkach. O, jednego zabił, no to. A nie, to mój wróg. No. Aleluja. Powrót do hubu. Il semi Mario Cristiano Ronaldo. No czemu wszyscy tam? No proszę nie. Nie. No. I'm Grinch. Mr. Grinch. No, update. Widzowie, tego nie widzieliście. O, stara wersja powróciła. Stara wersja. O! Dwie skrzynki. Stefano Barbanano. Ale dawno w tą starą wersję nie grałem. Czemu to powróciło? No, mieliśmy już to bardzo długo. Ej, ja serio tego nigdy nie grałem. Tej nowej wersji. Banana chips. To banana czy chips? Wiesz co? O, ej, jest ranked! Powinien być ranked. O, jest! Ranked 1 kontra 1. Lol, ja mogę tu chodzić? Czekanie. 10, 9.
Uuu! Aha. Czyli to, co wy... No nie. Czy on serio nam... Pa, on usunął wszystkie nasze bronie, nie? Jak można? Ej, haker! Widzieliście, widzowie? On był milion kilometrów dalej. I nagle był u mnie. Cinema City powinno być. Zero hit. Dobra. Mamy więcej życia, czy co? Że on miał tak dużo? Nie. No to albo on ma jakiś upgrade. Two switches remaining. I można zmienić broni. Znaczy dwa razy można zmienić broni na ranked. Ty kurde, ranked się dobrze. No! Widzieliście, widzowie, że on się teleportował i nagle był za mną? Nie wiem, czy ja przypadkiem teraz switcha nie zrobię. No pa, znikąd! Znikąd po prostu zleciał z nieba. Pa, pa, pa. I się teleportuje. Jest coraz bliżej. Mimo że mam lepsze i szybsze rzeczy.
Pa, wszystko trafia. No pa, strzelił gdzieś indziej. Ja wiem, gdzie była jego twarz. Ona patrzyła gdzieś indziej. Hakeros Bambaneros. No pa, nie wiem, jak on to robi, nie? To jest haker. 3-3, mam nadzieję, że to mi się uda. No pa, już zaczyna wyzywać, nie? Śmieć. No i tak by zginął. Teraz mnie wyzwie od spamera. Zbugowane. Tam jest coś tak zbugowane, że ja nic nie widzę.
Dobra! Spierniczam z tego serwera, bo to oczywiście chłop bez przerwy wyzywa. Mam nadzieję, że wy widzowie w tej grze nie wyzywacie, o ile ją gracie i w ogóle innych graczy. Znaczy nie piszcie tego, wyzywać możecie w prawdziwym życiu ich, ale nie w grze. Bo możecie dostać bana. Kolejka. Ojej! Arena 50%? O co chodzi arena 50%? A! Teraz już wiem, że 50% szans, że będzie, a kiedy dwa? Dwie głosówki. Tymczasem wyzywa, wyzywa, wyzywa. O! Mam do pistoletu. Ej, właśnie, bo ja miałem niby dostać do kosy i nie dostałem. Używałem ile chcieli. Co to za kłamstwo? Nie dostałem. 2 versus 2, 2 versus 2 versus... No ja pierniczę. Chłop nie wie, że nie ma takiego czegoś. Kurde, zbugowałem się. Nie mogłem iść. Serwer Madusa just unboxed a legendary gun skin for the handgun. No ja mam ten handgun. Please case. Ci co pytają, czy dostają.
Please skin case. On nie wie, jak się pisze. Ten A. Teraz, za chwilę, zrobię też kolejny filmik o takim bardzo fajnym, o takiej bardzo fajnej Nara. Zrobię taką fajną grę o bardzo dzisiaj. A te, co zrobiłem na zapas, te filmy, to ja właśnie jutro dopiero wyślę, bo to będzie pewnie za długo.